Hej ekipa, witam was w Staniu, witam was ponownie w SCHiM, gdzie kontynuujemy podróż w celu powrócenia do naszego przyjaciela, przywrócenia mu szczęścia i radości po, z posiadania własnego cienia, bo najwidoczniej on go właśnie stracił i stał się bardzo poważnym człowiekiem. Czy nam się to powiedzie, czy przejdziemy tą fi-, finalnie fabrykę, na której zatrzymaliśmy się i gdzie dalej jeszcze nas ta historia poprowadzi? Przekonacie się w tym epizodzie. Serdecznie zapraszam! Kontynuujemy naszą przygodę oczywiście wskakując do tego fajnego pojazdu. Zobaczymy, gdzie nas finalnie to wywiezie. Mam nadzieję, że podwiezie mnie pod samego typa. Fajnie by było. Oj, co tu wyładunek? A, ciężki sprzęt. Słuchajcie, ciężkie meble już, czyli faktycznie gościu się całkowicie wyprowadza. A nas wywiozło do jakiegoś magazynu. Okej. Ja mogę się tutaj podnieść trochę wyżej. To chyba nic nie zmienia. Mogę tutaj gdzieś przejść? Siema, mogę kolesia zatrzymać. To jest akurat interesujące. Zobaczymy, gdzie dojdziemy finalnie, gdzie nas to przerzuci. On sobie gdzieś idzie. Tamci sobie idą do jakiegoś składi-, składziku. Spoko, idziemy, idziemy. Okej, gdzieś tam idziemy. Ale to wiecie co, ja, bo tutaj szukamy nadal trzeciego przedmiotu, który tutaj finalnie powinien być, więc jeszcze się tutaj pokręcę, posprawdzam, czy aby czegoś tutaj nie ma. O, słuchajcie, tu może jest jakaś wyrzutnia. O! Uuu, tylko dlaczego nas tutaj w nic coś puszcza? Tutaj nie powinno być coś. A, tam coś jeździ, tylko finalnie nic chyba teraz nie jechało. O, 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 o. O, jest, jest podrzutka, jest, jedziemy, jedziemy w tym kierunku, dobra. Jak tutaj? Muszę się tam dostać szybko, szybko, szybko. Dawaj, dobra, jestem. Tylko e, chyba w złym kierunku poszedłem, ale słuchajcie, jeżeli to jest tutaj powinien się dostać, to znaczy, że tutaj musi być coś skryte. Tym bardziej się cieszę, że udało nam się tutaj dostać. Tylko właśnie, teraz się zaczyna wyzwanie postaci. Czy ja potrafię przeskoczyć? No właśnie, tego się obawiam, że może być ciężko. Okej, trzymaj, trzymaj. Jestem, dobrze. Jeszcze tutaj kawałek, okej, tam jeżdżą wolniej, więc mam większe szanse. <laughs> Choć niektóre jeżdżą szybciej, ale niektóre wolniej. Okej. No, złapałeś mnie, dobrze. O! Nie, nie, na początek nie, jakie to niesprawiedliwe, nie fair. Zdecydowanie nie fair, no cóż, musimy sobie z tym jakoś radzić. O nie, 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 nie. Za szybko czasami, za szybko. Próbuję coś ugrać. No i widzicie, jak to się kończy. No, czy mi się finalnie to uda? Fajnie by było. No i po coś podskoczył. Po coś podskoczył. Eee.
Okej, mamy cię. Okej, mamy cię. I mamy cię. Teraz trzeba tam się tylko dopasować. Okej. Super. Super, super, nie super. A, powiem wam szczerze, jest wyzwanie. Jest fajnie, jest wyzwanie, podoba mi się to, tylko żeby troszkę ten czas był przetrwania naszego tutaj dłuższy, to bym był chyba bardziej szczęśliwy. Bo przyznaję, jest o tyle mi ciężko, że próbuję jakoś to ugrać. No i właśnie, znowu mnie cofa. Minimalnie, słuchajcie, nie, minimalnie nie doskoczę i jest problem. Bo mam wrażenie, że to jest naprawdę czasami na milimetry łapie ten cień. Ale jest wyzwanie, jest fajna zabawa. Dobra, o, super, wyskakuję. Z drugą stronę. Teraz będzie jechać, dobra. I hop, i tu z powrotem, wolniej, wolniej. I tam szybko, a no i widzicie, nie mogę doskoczyć. Czasami to jest taki skok, że no brakuje mi niewiele. O, tutaj się uratowałem. Fajnie. A tu się już nie uratowałem. No i widzicie, sekunda, dosłownie sekunda nas dzieli od fajnego rozegrania tego. O, i znowu. Przecież siedziałem na, na cieniu i to jest taka robota. A, ale ja wiem, że skoro takie jest tutaj wyzwanie, to znaczy, że tutaj coś będzie. Inaczej być nie może. To musimy to przetrwać jakoś. No i kurczę, dlaczego nie wskoczyłem na tą taśmę? To jest takie... O, i zatrzymuję się w takiej blokadzie. Dobra, słuchajcie, ja spróbuję się tam dostać bliżej. I udało się. Za którymś razem, nie wiem którym, ale mamy, słuchajcie, nagrodę. Trzeci przedmiot. <coughs> Super, naprawdę super. Teraz jest jedynie co się obawiam. Okej, ale chyba nie, niepotrzebnie się obawiam, bo tutaj widzę drogę dalszą. Możemy w takim razie tędy przejść. Bardzo fajnie, że jednak twórcy ulitowali się, nie każą nam jeszcze raz pokonać tej trasy, bo tutaj widzę ten rurociąg, który widzieliśmy w tamtym zadaniu. Prawdopodobnie z niego idąc. Tak jest. O, jak dobrze. O, jak fajnie. <laughs> No i właśnie do tego rurociągu mieliśmy się dostać i mamy to. Mamy to. Mamy zrobione trzy na trzy przedmioty. Bardzo dobrze.
Czyli czuję się w pełni spełniony w tym momencie, że mam te trzy przedmioty, a my lecimy znowu na to czymś takim. Okej, no i teraz mamy trasę z powrotem dosyć ambitną, znowu są pudełka. O panie! O, jakieś latające drony są jeszcze. Kurczę, co tu mamy? Jakie wyzwania tu są? No to powiem wam szczerze. Aha, do, do tego wózka widłowego mam się dostać. No to co? I znowu zabawa z pudełkami. Okej. Fajnie. Bardzo fajnie. Staram się. Choć teraz jak już znam zasadę, jak to działa, to widzicie, jest zdecydowanie łatwiej. I chyba tym rurociągiem. Finalnie? Nie? Nie tym rurociągiem? Uuu, no to jestem zawiedziony. Bo nie mamy jak w takim razie. Bo tutaj przenosi nas tu. O panie, chyba że ten wózek widłowy. No nie. Chyba że drugą stroną jakoś. Może tak być. No właśnie, drugą stroną, słuchajcie. Okej, tylko tutaj się powinien podbijać. Fajnie. O, super. I co? A może teraz zmienimy w drugą stronę? Może tak być. Okej, cofnęło nas tu. I co teraz? Doskoczę do niego? No w życiu. Chyba że teraz musimy tutaj doskoczyć. O. To muszę tam się ust- odpowiednio ustawić. Ale nie jest... O, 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 <laughs> Jak się ładnie gościu zawiesił. Okej, okay, to już zmieniłem także. No i ładnie, to idziemy. Więc, bęc, bęc i bęc. To są pudełka. Okej, przeskakujemy ładnie, podoba mi się. So, system sortowania, <laughs> super. Wózkiem ruszamy, kobitka, dzień dobry. No i apsa. I od razu się dostaliśmy do czegoś, super. No ale czemu mnie już wróciłeś? O, dziwne. Opsa, z powrotem jeszcze raz. Okej, tutaj jakieś pudełko i teraz tu. Dziab. No, o, widzieliście to? Taka niedokładność. Tak ładnie tam wskoczyło. Do ciebie. Do ciebie. Do ciebie, dobrze. U, ale tutaj muszę pobawić się przeskakiwaniem mimo wszystko, jak widzicie. Dawaj. I jeszcze tu. Dobra, mamy to, czyli już nam punkt zaliczyło. Przesiadka teraz tu. Oj nie.
Super. Super. Przesiadka tu i przesiadka tu. Oj, cacy. I to mi się podoba. O, o, kończy się już. No nie, nie uciekaj, nie. Walizkę wziął. Wyjeżdża. Czy wyjeżdża zdecydowanie. A my już tak niedaleko mamy do niego jeszcze tylko te drony. Teraz przynajmniej wiem, że już... A, dronem, słuchajcie, mogę sterować! O, jazda! <laughs> Ha, ha. Mogę sterować samodzielnie dronem. Ale widzicie, nie, nie mogę całą, całą trasę. Okej. Ale mogę tutaj na tych maszynach. Ale fajna zabawa! Można było sobie dronem posterować. Przyjemnie. Naprawdę przyjemnie. Okej, teraz tutaj doskoczyć. Złap mnie! Kurczę, serio. Jeszcze znowu z sportem te drony. I już lecimy. A może te, z tej strony mogę jakoś? O, popatrzeć sobie, co tu jest. Fajnie, możemy sobie z dronem posterować. Podoba mi się. Podoba mi się takie fajne rozwiązanie. Które nam tutaj wrzucili. Nie myślałem, że nasza postać ma takie zdolności. Ej, wracaj, wracaj, wracaj! No i znowu, kurczę, jakoś dziwnie to wylatuje z tych obiektów. Okej, lecimy szybciutko teraz. Pod prąd, pod prąd! <laughs> Drony się zawiesiły. Super. A, oj, patrzcie, kolejny dron. A nie, nie, nie. To jest taka, czasami o głupotkę chodzi. O, i teraz mnie dron nie weźmie. Eś, cholipka. Jak tak dalej pójdzie, wszystkie drony wywiozę. No i gdzie te drony? Halo? Dobra, słuchajcie. Drony się zatrzymały. Niepokojąco. Więc nie mogę... Nie mogę powiedzieć nic dobrego na ten temat, że tutaj się faktycznie... Musimy się teraz skupić. Nie, wracaj, wracaj, wracaj! Ojej. Ale mi gdzieś do dron, drona jakiegoś wysłało. Okej, ten wrócił. Nie, ten nie wrócił. Tu się drony zawiesiły wszystkie. Okej, teraz. I teraz pilnujemy się, żeby się do, dobrze wskoczyć. Okej. Dobra, mamy to. No gdzie się zawiesiłeś? Przynajmniej tyle, że na dronach się zatrzymuje, ale ten dron ma problem ze sobą. To biorę z innego. Kurczę. To jest tak zrobione, że nie widać tych cieni. Ale to trzeba chyba z tej strony uderzyć, bo tak to widzę więcej.
No właśnie, bo tam była przeszkoda, ja tej przeszkody nie widziałem. A, no właśnie. Jedziemy do końca? Nie! Ja muszę skakać pod prąd teraz. O kurczę, ale mnie zrobili. To jedziemy pod prąd, proszę bardzo, już jestem. Na barierce. Mamy to. No i finał! Finalnie udało nam się dojechać. Tylko pytanie, czy dościgniemy go teraz na tym wózku widłowym. No będzie ciężko. Będzie bardzo ciężko. Ale finalnie gdzieś... O, tutaj mogę sobie poskoczyć. Tak, strąbimy cię, gościu. Dawać go. Ale tutaj nie było żadnego przedmiotu, co? Ja tak przeskoczyłem. Trzeba będzie sprawdzić później. A widzicie, tak szybko pośpieszyłem. A, okej. Okay. Tu siedzi. Super. Czy nie wyjechał? To za wielki finał? Czyżby to był ten moment? Chyba nie. Ale wiadomo. O, ale to kawał drogi znowu mamy przed sobą. Naprawdę kawał drogi. I jest jedna znaczka, a ja chcę, słuchajcie, sprawdzić, czy finalnie, yy, czy mamy tam faktycznie... Tak, tutaj nie było żadnej znaczki, tu mamy trzy. No i fajnie, siedemnaście, nie, to co wy, to do wielkiego finału zdecydowanie jeszcze daleka droga. Nie zapowiada się tak szybko, bo widzę, że tam sporo tych plansz, ale fajnie, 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 że tutaj faktycznie twórcy tego trochę rzucili. A my, no cóż, zobaczmy. Mamy jedną znaczkę na tym obszarze. To nie będzie aż takie chyba trudne, co? Tak sądzę. Choć dobrze, że poszedłem wtedy tą drogą alternatywną. Tak, jedna znajdźka. Każą nam iść tym razem w tym kierunku. A czyli do tych przejścia, dobra. Ja oczywiście pójdę w drugim kierunku, bo lubię sobie szukać alternatywnych ścieżek i sprawdzę, czy nie ma znajdziek innych. Okej. Okay. Oj, tu. Halo. Czemu tam nie przeskoczyło? Nie wiem. Zaraz zobaczymy. Aha, stąd nie mogę tak łatwo.
O, tutaj sobie ładnie poskoczę. Ale dopiero jak się zbliżę, to jest problem dla nich. Jak daleko, to nic się nie dzieje. Cień tutaj chyba nic się nie dzieje, nic tu nie ma skrytego. Wydaje się w porządku, ale oczywiście tak w porządku może nie być, bo gdzieś tu może coś być schowane. Nie ma, nie będzie. Powyrzucajmy trochę śmieci. Śmietnik zrobimy. Bałagan. Jeszcze troszkę. O! Zaśmieć sto razy. <laughs> No cóż, no cóż. Czyli jednak można jakiś fajny achievement jeszcze zdobyć. Okej. No faktycznie fajne nasze działania są takie. Okay, może rowerem byśmy pojechali. Okej, tam coś jest, ale to nas nie interesuje, no kurczę. Co? Znowu tutaj z powrotem? No dobra, to idziemy grzecznie. O, stąd pojadę. Ja sobie tu wsiądę, pozwól! No nie! Bez sensu. Wow, jak nas kieruje. Wibruje nami, jak przy kołach jesteśmy. Okej. Tu, tu chciałem się dostać. Mógłbym oczywiście tam pojechać dalej, ale po drodze coś czuję, że mógłbym czegoś coś przegapić. Nie chcę bardzo przyspieszać. Tak, śmieci dalej wyrzucamy. Okej, tutaj nic. Super. Szukamy dalej. A widzę, żadnej podpowiedzi na razie nie ma, bo nikogo nie, kto by mógł przejąć też ten cień. A my mamy się tu dostać. Okej. Można i tak. O, to się z tą zabiera. I teraz musimy z tymi ludźmi podążać w tamtym kierunku. Dobra, nie ma problemu. Ale ja znowu tutaj swoimi ścieżkami, jak to kot, lubię łazić. Ciach, tutaj nic nie ma. Nie. A szkody. O, tu jakiś ptaszek. Nie, nie chcesz lecieć. O, kociak. Zero reakcji. Tu jakieś rowery leżą. Ja widzę, że nie bardzo chcą reagować ze mną.
Teraz pobawmy się biletami. Zobaczmy. Może też będzie achievement za wydrukowanie masy biletów. Choć chyba szybciej nie mogę. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Nic. Ja to achievement za drukowanie biletów. Aż się kobitka zatrzymała i patrz, co się dzieje. Nie ma. Ewidentnie nie ma nic. Szkoda. A mam się tutaj dostać, okej. No nie doskoczę. Kurczę. To daleko, ale momencik. O, i to jest dobrze. I szukamy. Po drodze przedmioty jeszcze powinny być jakieś. Wierzę w to, że coś tu jest jeszcze schowane. Śmieci już były. Nikt nic tu nie zostawił. Muszą być jakieś przedmioty. Musi być jakieś coś ukryte. O, czyżby może to pudełko tam coś było. Zobaczmy. Mhm. A tylko, że my tutaj nie przejdziemy. Trzeba iść naokoło. O! A, tutaj jest barierka. O kurczę, tam się nie ma jak dostać. To próbuję tędy. Tu rowerzyści. Hmm. O, jedzie coś. Super, jeszcze doskocz. Tu zacnie. To wskoczmy. Musi tu coś być. No nie wierzę, by na, że na nas tutaj nic nie zostawili. Ale słuchajcie, nie. Jestem zawiedziony. Ewidentnie nic. Tylko dlaczego? O, rowerzysta podwiezie nas. Tam się mamy dostać, dobra. Jedziesz. O, wyrzuciło nas fest. Dobra, tu, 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 tu. Rozglądajcie się tak, że czujnie. A, to już jest chyba koniec jakiś. Jakiś pies jest, chyba to jest finał. Tak, więc musimy znaleźć ten przedmiot, który zaginął. A nie, tutaj jeszcze on idzie dalej. A ci to jest, obstawiam, że to właśnie my wskoczymy do nich. I to będzie koniec przygody. Dlatego też ja jeszcze się nie poddaję. Jeszcze szukam. Ale kurczę, ciężko stwierdzić, co to może być gdzie. Oj, oj, oj. Już było dobrze. I się popsuło. Mi się wydaje, że właśnie w, te, w tamtym kierunku coś będzie.
I bez powodu jest ta wyrzutnia tam. No właśnie, tu musi coś tam być. Kurczę, teraz nie dojdę tam. Ewidentnie tam musi coś być. Ale nie mogę doskoczyć finalnie. Kurczę. Chyba muszę tradycyjnie, zwyczajnie. O, tam jest, ewidentnie jest kropek, patrzcie. Jest tutaj obywatel. Tylko trzeba namierzyć, co tu jest dla niego. A jest, aha, znalazłem. Dziękuję, krzesełko znaleźliśmy. Super. Pomogliśmy kumplowi. I mamy przedmiot zaliczony. To teraz mogę z całą świadomością i odpowiedzialnością powrócić do głównego zadania. Już wiemy, że ogarnęliśmy wszystko. Lecimy stąd. Ciach, ciach. No i koniec historii. Super. Ewidentnie super, podoba mi się. No i co? W hotelu będzie teraz sobie nocował. Okej. A my dalej ścigamy typa. Ej, ale byliśmy w tym piesku. I znowu jeden przedmiot. To ja oczywiście najpierw w drugim kierunku polecę. Nie, nie ma nic. Żadnej podpowiedziajki też nie widzę. Chyba że skoczymy na drugą stronę. Zabierz mnie ktoś. O, tutaj coś może będzie. Okej, ewidentnie nas wyrzuca. Yy, halo, Houston, problem. O. To się tu jakieś mega rondo. Mam się dostać tu. Nie ma problemu. Nadal szukamy przedmiotów. Aj. Aj, za daleko. Są za daleko obiekty. O, udało się. Rzutem na taśmę się udało. Tu jest przedmiot, no ewidentnie tu jest, tylko teraz muszę się dostać do środka jakoś. Ha, znalazłem, tylko jak tam wrócić?
Tą ciężarówką pojedziemy? No i zacnie. To mi się podoba. No alo! Podwózka! Podwózkę potrzebuję. Na gapę pojadę. Jedziesz. Czy kawałek? Tak. O, super. No i zacnie. Teraz mogę... A i co z tego samego miejsca zaczynamy, co byliśmy. Jak widzicie, łatwo było ten przedmiot znaleźć, tylko trzeba było jednak iść prawidłową ścieżką, ale nie, Staniu musi oczywiście swoimi ścieżkami. Śrubokręt, proszę bardzo. <coughs> No i tutaj pyk, skakuje. A my finalnie musimy, cóż, wrócić tak jak początkowo szliśmy. Hej, tu, tu. No i uciekł. Taki fajny cień był, taki fajny cień był. Dobra, jesteśmy tu. I teraz tu. I czekamy na nasz podwózkę. Wszystko oczywiście na gapy, żeby nie było. Czekamy. O, jedzie ktoś? O, jaka fura nam się trafiło. O, tutaj wysiada, to my wysiadamy, to jest nasz przystanek. Nie! Czy pamiętam, gdzie my musimy wysiąść w ogóle? Hotel? Tak, po prostu hotel. A, boczne wejście jakieś, dobra. Teraz jakoś tu. Okej, okay, ten skręcił niepotrzebnie. Autobusem pojedziemy. O! Idealnie, autobusem się podjedzie. No czemu nie wskoczyłeś? No, co to było? Ale dziwna akcja. Nie wiem, o co im chodzi. Czekamy. Halo, ktoś nas podrzuci. Nikt, poważnie. O, znowu jedzie jakaś śmieciarka. Nie w tym kierunku. Wiecie co, ja sobie jednak pójdę po, o własnych siłach. Ewidentnie nie idzie nam. O, witam kolegów. A, idziemy w kimę, rozumiem. Nastał dzień, kolejny. A my będziemy wyruszać dalej, ale dalej to jeszcze pójdziemy mimo wszystko za nim. Tak, nie mam na żadnych znajdziek, więc dalej będziemy poszukiwać próby, szansy dołączenia się do niego. Bo jednak to może być... O, i już panią starszą przejedziemy się troszkę dalej.
Uuu. Jesteśmy w zupełnie nowej lokacji. A tą lokację kojarzę, słuchajcie, z demka. Jak widzicie, nawet mam cztery znajdźki tutaj, więc tu już znamy. Ale tą lokacją zajmiemy się już w zupełnie nowym epizodzie. Jeżeli ten wam się podobał, to pamiętajcie oczywiście o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawia was Staniu. Na razie, hej!